Hejka, tutaj pan i pani spakowani.
Hejka, tutaj pan i pani spakowani.
Zaczynamy bardzo nietypowo, jest godzina czternasta, my dopiero wyjeżdżamy. I dlaczego się tak stało? Dzisiaj, słuchajcie, wszystko się pomieszało, ponieważ zamiast zwiedzać i pojechać dalej, byliśmy w pracy. Piękny dzień na poranne kręcenie. Hotele w Islandii charakteryzuje to, że są długie. Nie są budowane piętrowo. No dobra, są tutaj dwa piętra w jednym miejscu, ale to jest wyjątek. Generalnie są budowane zawsze tutaj budynki na długość. No hotele szczególnie nie spotkacie tutaj takie jak u nas Marriott, Novotel, wystrzelonych w górę, tylko właśnie są, słuchajcie, takie malutkie. No i oczywiście kręcę teraz hot tuby, słuchajcie, mimo że jest minus dwa stopnie teraz na zewnątrz, możecie się walnąć tutaj do parującej ciepłej wody i podziwiać względnie mroźne widoki, bo nie są teraz jakieś fascynujące, wygląda to jak taka wyschła polska jesień. No ale cóż, taki krajobraz akurat nam się tutaj trafił. Wyobraźcie sobie, że taki hotel Ranga w południu Islandii odpisał nam, że nas zaprasza. No i to doświadczenie tutaj było naprawdę niesamowite, bo myśleliśmy, że to taki sobie hotel, a okazało się, że to nie jest do końca taki zwykły hotel. Tutaj paczkę oddaję pani spakowanej, która powie dwa słowa na temat tego miejsca, gdzie dzisiaj spaliśmy.
Jest tutaj bardzo spokojnie i cicho i w ogóle naokoło tak naprawdę nic nie ma, bo cywilizacji tutaj no, nie znajdziecie. Ale jeśli chodzi o widoki, to tak. Jest widok na rzekę Ranga i tam ponoć pływa pełno łososi. Jest widok na Trzy Korony, jest widok na Heklę i jest widok na...
Eyjafjallajökull, który wybuchł w dwa tysiące dziesiątym i spowodował to całe zamieszanie z tym, że loty nie mogły się odbywać.
Kwestia jest taka, że po prostu założyliśmy hotel, okej. A na miejscu okazało się, że to jest czterogwiazdkowy hotel, w którym pokój, który my mieliśmy, kosztuje około tysiąc dziewięćset złotych, więc no to nie jest mało dla nas przynajmniej.
I generalnie, no, słuchajcie, żeby nie, nie było, że jesteśmy tacy, że chwalimy tylko to miejsce, ponieważ tutaj udało nam się przespać. Nie, po prostu no, jesteśmy autentycznie szczęśliwi, że takie rewelacyjne miejsce udało nam się na naszej drodze spotkać.
Tak, było kilka rzeczy, które mnie zaskoczyły. Na przykład to, że mają u siebie taką opcję jak budzenie na zorzę polarną.
To jest w ogóle rewelacja, słuchajcie.
Tak, to jest hit sezonu.
Pierwsze, co przykuło naszą uwagę, że możecie wcisnąć w swoim pokoju guziczek i e, obsługa wybudzi was e, dzwonkiem, a jeżeli dzwonek nie podziała, to wybudzi was pukając do drzwi i z, e, jeżeli tylko chcecie, no, zaprosi was na oglądanie zorzy i nawet pomoże wam ustawić aparat, no bo każdy jest zaspany w nocy e, i oni też są e, wykwalifikowani Do tego, żeby pomóc Wam w obsłudze sprzętu foto-wideo.
No i wcisnęliśmy ten guzik, no niestety nikt nie zadzwonił, zorzy nie było, więc polujemy dalej. Ale to tyle o zorzy. Druga rzecz, jaka mnie zaskoczyła, to restauracja i jedzenie, które tam podawali. Szczerze mówiąc, to był jeden z najlepszych albo najlepszy posiłek, jaki jadłam w życiu. Ja jadłam dorsza, a Adrian?
Jagnięcinę i rewelacja, no trudno dziwić się, jeżeli hotel, słuchajcie, należy do serii hoteli, które nazywają się Small Luxury Hotels.
Jeśli chodzi o pokój, no to ja tam znalazłam wszystko, czego potrzebowałam, a nawet więcej. No bo poza takimi standardowymi rzeczami, jakie można znaleźć w hotelu, typu szlafroki, ręczniki, to nawet w szufladzie znalazłam Pismo Święte. Tego się nie spodziewałam na przykład.
<laughs>
Była też wanna z hydromasażem i taka fajna saszetka, którą się wrzucało.
No tak.
Ona była w formie herbaty i się wrzucało tą tak jakby herbatę do tej wanny i było fajnie.
No mieli taki kilka smaczków zaskakujących w tych pokojach, ale te pokoje to nie wszystko. Zwiedzałem inne apartamenty, które tutaj mają. No szczęka nam razem z Asią opadła, jak zobaczyliśmy właśnie na drugim piętrze specjalne pokoje dla gości o najgrubszym portfelu, afrykańskie, kanadyjskie i jeszcze jakieś, już nie wiem co to było, ale słuchajcie, no robiły wrażenia wystrojem. Panie z obsługi podpowiedziały mi w jednym z pokoi afrykańskim, że na suficie są prawdziwe sprowadzane jaja strusia i lampa stworzona z nich, a za łóżkiem jest sprowadzany też z Afryki baobab, a na dole ten niedźwiedź, który znajduje się, to on też jest w zasadzie prawdziwym wypchanym niedźwiedziem, chociaż nie mogliśmy w to uwierzyć, ale nawet...
On miał ze trzy metry. Ja byłam przekonana, że to jest jakiś sztuczny niedźwiedź, że to jest niemożliwe, ale pani powiedziała, zapewniła nas, że on jest prawdziwy. I ja gdybym spotkała takiego na żywo, który by tak stał na dwóch łapach z otwartą paszczą, to nawet chyba bym nie wiedziała, że pora u- uciekać. <laughs>
Słuchajcie, będę modny i powiem, że to miejsce jest totalnie prestiżowe na wskroś.
Niezależnie od wszystkiego polecamy to miejsce. Jeżeli chcecie i możecie pozwolić sobie na odrobinę luksusu, to myślę, że to jest idealne miejsce.
Przy czym bardzo istotne, zaznaczamy, że ta rekomendacja no, nie mieści się w kategoriach taniego podróżowania. No dobra, teraz ja przejmuję troszkę inicjatywę ze względu na to, że pani spakowana jest chora. Jesteśmy w miejscowości Hveragerði i w zasadzie e, przyjechaliśmy tutaj, żeby Asia odpoczywała, no bo gdzieś musi wreszcie wrócić do zdrowia. Sytuacja wygląda tak, że większość dzisiaj dnia spędziliśmy na kupowaniu e, gazu do auta, na kupowaniu karty SIM, a ja tymczasem oprowadzę Was po okolicy, która jest jak najbardziej wyjątkowa. E, po pierwsze są tutaj gorące źródła, które osiągają temperaturę, jest ostrzeżenie od osiemdziesięciu do nawet stu stopni, więc prędzej niż wykąpać się, to lepiej tam e, ugotować jajka, co jest podobno tutaj w szkółce e, geotermalnej dla dzieciaków atrakcją. Druga rzecz, która sprawia, że to miejsce jest unikatowe, to to, że jest aktywne sejsmicznie i jest to aktywna strefa wulkaniczna, która się rozciąga od południa po północny wschód. I w dwa tysiące ósmym roku odnotowano tu sześć przecinek trzy w skali Richtera, ponieważ jest tutaj ruch płyt tektonicznych pod spodem i no może trochę nami potrząść w nocy. <laughs> Mamy nadzieję, że nie. No ja wykorzystam ten czas, że pani spakowana jest chora, pokażę Wam e, tutaj, co jest w okolicy. Chcę znaleźć może te gorące źródła. No, chodźcie ze mną. Zobaczymy, co jest w tej wioseczce.
You saw me broken yesterday, but you got no sympathy for a leading man.
Jakby ktoś się dziwił, można też spotkać króliki na Islandii. Niektórzy je hodują, niektóre są dzikie i łażą sobie po wyspie. Tutaj już się coś dymi, pokażę Wam. Może to wykorzystuje geotermalne źródła.
You get me up and make me float.
Już wiem, czym jest to, co właśnie mijam. Jest to park geotermalny, z którego prawdopodobnie produkowana jest energia do tego, aby zaopatrzyć tutaj lokalne domostwa. I tu ciekawostką jest to, że cała Islandia ma dwadzieścia procent energii właśnie z takich geotermalnych źródeł. To jest bardzo dobre wykorzystanie naturalnych źródeł energii. Ekologiczne i parujące. Mam wrażenie, że ta wioska jest trochę bezludna. Paru rowerzystów mnie minęło miejscowych i to wszystko, ale jest bardzo urokliwa, pełna takich małych, fajnych akcencików, jak te buciki chociażby. Słuchajcie, warto eksplorować na własną rękę, nawet takie małe miejscowości można zawsze napotkać coś ciekawego. Chłonąć klimat. Islandia słynie raczej z tego, że tutaj ludzie mają właśnie taki spokojny, leniwy czasami tryb życia, że nigdzie się nie śpieszą, że otwierają sklepy od godziny dwunastej, no bo w sumie czemu mają gonić za czymś? No po prostu tak jest lepiej. To jest, myślę, że tak jak Australia mi się podobała pod tym względem, że ludzie byli tacy wychillowani, wyluzowani, zawsze mieli na wszystko czas. I Islandia jest odwzorowaniem Australii i pod względem takim, że ludzie tutaj naprawdę są też tak samo nastawieni do życia spokojnie. I jakby się przypatrzyć mapie Islandii, to troszkę przypomina mapę Australii. Wiem, że to naciągane, ale sami spójrzcie, co nie? A to jest, słuchajcie, droga, którą się idzie do rzeki, która znajduje się podobno godzinę spacerku stąd i można tam też się wykąpać. Ja o tej porze się tam nie zabieram, ponieważ godzina w jedną, godzina w drugą to już dawno wracałbym, jakby było ciemno. Dobra, idę się przyjrzeć, czy chociaż te gorące źródła zobaczę, idąc tędy.
Słuchajcie, spotkałem właśnie pana, który mi powiedział, że ten park e, geotermalny, który mijałem, jest teraz tylko dla ozdoby. Nic się tam nie produkuje, żadnej energii cieplnej. E, powiedział mi też bardzo ciekawy fakt, że podobno to miasteczko słynie z tego, że ma najwięcej e, właśnie źródeł geotermalnych e, jako miasteczko w całej Islandii. No, chcę się o tym przekonać, mam nadzieję, że zdążę. O, widzę gorące źródła, słuchajcie, trochę daleko, ale pokażę wam. I widzę jeszcze jedno. Piękny, różowawy zachód. A jestem tutaj, na tej ulicy. Szumi tu na dole rzeka. Patrz, jakie cuda są poukrywane. Tuż za rogiem wszystko. A tutaj gorące źródła, o których była mowa, że jest ich sporo w tej okolicy. Mam nadzieję też zlecieć dronem i pokazać wam, jak ta okolica wygląda z góry. No i zobaczymy, zrobimy test wiatru. Wieje od szesnastu do trzydziestu kilometrów na godzinę teraz, więc chcę sprawdzić, czy dron, czy Spark da radę w takich warunkach. Jest to bardzo istotne dla mnie, ponieważ będzie wiać tylko bardziej. Jak pomyślałem, tak zrobiłem, ale niestety z powodu zapchanej karty pamięci nagrało się tylko tyle. A szkoda, bo zachód słońca był naprawdę kozacki. Na szczęście zachowały się jakieś zdjęcia w małej rozdzielczości, więc chociaż tyle mogę Wam pokazać. W każdym razie nie spodziewałem się, że wydarzy się to. O rany boskie! Słuchajcie, to nie było mądre, gdyż wiatr zwiększył się. Widzieliście, jak biegłem, słuchajcie, biegłem chyba z, nie wiem, z trzydzieści czterdzieści metrów, bo tak zniósł mi wiatr tego drona, a miał awaryjne lądowanie, ponieważ nie przewidziałem tego, że zużywał energię na to, żeby stabilizować obraz, jak w górze strasznie wiało. Był nawet wskaźnik, że osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent mniej ma energii, przez to tylko, że stabilizował podmuchy wiatru. No strasznie wieje, zobaczcie za mną na tą parę z gorącego źródła. Nigdy nie latajcie w takich warunkach, zresztą gra jest niewarta świeczki, obraz strasznie skakał. Każdy silniejszy podmuch wiatru powodował, że ujęcie było do kosza. Testy naprawdę przebiegły, pomyślę pod tym względem, że już wiem, że tak nie będę robił. O, słuchajcie, jest i ona. Za mną szklarnia. Nie wiem, co jeszcze w nich produkują, ale wiem, że większość tych szklarni w Islandii jest zasilana właśnie energią geotermalną. Ej, czy widzicie to cudowne światło, które idzie od szklarni? Uwielbiam, słuchajcie, wyszukiwać właśnie takich smaczków oświetleniowych. Wiedzcie jedno, czy fotografujecie, czy filmujecie, takie światło znajdziecie właśnie tylko spacerując po randomowym miejscu. To jest to, słuchajcie, wyłączam kamerę, robię zdjęcia, bo będzie coś pięknego. No takie światło trzeba wykorzystać, zaraz całkiem się ściemni. W sumie efekt zrobi się jeszcze ciekawszy.
Oj, słuchajcie, troszkę mi to zajęło, już zdążyło się ściemnić, ale ten widok, no po prostu urzekł moje serce. No, coś pięknego. W tej szklarni, słuchajcie, przy okazji, jak podszedłem bliżej, zauważyłem, że są jakieś zioła, są jakieś kwiatki, po prostu wygląda to niesamowicie. I prosta rzecz, szklarnia cieszy i to światło, które za mną się tam rysuje, coś kinematograficznego. Powinienem tu teraz dodać, wiecie, takie kaszety jak w filmie. No teraz to już trochę zrobił się widok jak z horroru. trzynastego w piątek w Islandii. No i pod koniec jeszcze dzisiejszego dnia, krótko i na temat dzisiejszych zakupów. Pierwsze, co kupiliśmy i szukaliśmy chwilę, to cartridge z gazem do naszej turystycznej kuchenki, takiej oto mini jednopalnikowej, e, którą dostała się w prezencie przed podróżą na urodziny. Bardzo dziękujemy za prezent. E, na każde podróże nam się przyda. A teraz jeszcze powiem coś o karcie SIM. Karta SIM to prosta sprawa. Kupujecie pięć albo dziesięć giga internetu firmy Simin albo Vodafone, tylko że jej znaleźliśmy tylko wersję jednogigabajtową. Cena za dziesięć gigabajtów to jest dwa tysiące dziewięćset koron na stacjach benzynowych N jeden i tam polecamy je kupić, nigdzie indziej, bo my zrobiliśmy ten błąd, że kupiliśmy, słuchajcie, pięć giga za tą samą cenę po prostu w sklepie spożywczaku w Reykjaviku. No i to był błąd, przyznajemy się do tego, lepiej kupić na stacji benzynowej, jest ta sama cena, dwa razy więcej. Słuchajcie, jeszcze dostaliśmy S M S, że w ramach Twojej oferty korzystasz z roamingu Unii Europejskiej z bezpłatnych stu minut, pięćdziesięciu S M S-ów i pięćset megabajtów internetu. E, więc fajnie wiedzieć, jeżeli ktoś wybiera się na Islandię, to dostanie pięćset mega za darmo internetu. Pierwszego dnia miesiąca jest to odnawiane podobno. Jest to fajna opcja, wystarczyło nam tego internetu na dwa dni na G P S-a, żeby się tutaj poruszać jeszcze bez ich karty SIM islandzkiej, więc taka ciekawostka, myślę, że warta bardzo uwagi. No dobra, słuchajcie, to teraz przyszedł czas już na pożegnanie. Subskrybujcie, klikajcie w dzwoneczki, żeby mieć więcej fajnych materiałów i porad od nas. Żegna się też z wami Asia, chora spoza kadru.